Nowy Toyota C H R dwa tysiące dwudziesty szósty rok pojawia się na rynku jako odważna i świeża propozycja w segmencie kompaktowych crossoverów, oferując jednocześnie bardziej dynamiczny wygląd, poprawioną aerodynamikę i nowoczesną stylistykę, która przyciąga wzrok zarówno w ruchu miejskim, jak i na dłuższych trasach, gdzie liczy się elegancja i charakter auta. Wnętrze modelu dwa tysiące dwudziesty szósty rok zaprojektowano z myślą o komforcie i technologii, dlatego kierowcy od razu zauważą większe ekrany, intuicyjniejszy interfejs multimedialny, lepsze materiały wykończeniowe oraz oświetlenie nastrojowe pozwalające dopasować kabinę do własnego stylu, co tworzy wrażenie bardziej premium niż w poprzedniej generacji. Toyota zadbała również o to, by nowy C H R oferował lepszą ergonomię, poprawione fotele, więcej przestrzeni dla pasażerów z tyłu oraz powiększoną przestrzeń bagażową, co czyni go praktycznym wyborem dla rodzin, osób aktywnych oraz kierowców oczekujących funkcjonalności bez rezygnowania z atrakcyjnego designu. Pod maską znajdziemy najnowsze jednostki hybrydowe, w tym wersję o większej mocy i niższym spalaniu, dzięki czemu auto jest bardziej ekologiczne, dynamiczne i ciche, a jednocześnie zachowuje typową dla Toyoty niezawodność, z której marka słynie od wielu lat. Warianty plug-in hybrid oferują zauważalnie dłuższy zasięg elektryczny, szybsze ładowanie oraz możliwość codziennej jazdy bez użycia paliwa, co idealnie sprawdza się w mieście, gdzie niskie koszty eksploatacji i płynność jazdy mają ogromne znaczenie dla użytkowników poszukujących nowoczesnych rozwiązań. Jeśli chodzi o prowadzenie, Toyota C H R dwa tysiące dwudziesty szósty rok została wyraźnie usztywniona i lepiej wyważona, dzięki czemu oferuje bardziej precyzyjne reakcje układu kierowniczego, stabilność na zakrętach i większą pewność nawet przy wyższych prędkościach, co sprawia, że jazda tym modelem daje po prostu więcej przyjemności. Nowe systemy bezpieczeństwa Toyota Safety Sense kolejnej generacji zapewniają rozszerzone funkcje wspomagania kierowcy, w tym ulepszone rozpoznawanie pieszych i rowerzystów, bardziej zaawansowane utrzymanie pasa ruchu, przewidywanie kolizji oraz adaptacyjny tempomat działający płynniej i precyzyjniej niż dotychczas. Wśród nowych funkcji znajdziemy także inteligentne asystenty parkowania, zdalne sterowanie wybranymi funkcjami przez aplikację, zaawansowaną kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni, ulepszone oprogramowanie O T A oraz integrację z urządzeniami mobilnymi, co czyni codzienne użytkowanie pojazdu łatwiejszym i bardziej intuicyjnym. Wrażenie robi również wyciszenie kabiny oraz udoskonalone zawieszenie, które sprawiają, że nawet dłuższe podróże stają się komfortowe, a pasażerowie mogą cieszyć się spokojną jazdą, stabilnością i świetnym nagłośnieniem, co podnosi ogólne poczucie jakości. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi recenzjami, testami i nowościami motoryzacyjnymi, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i zostaw komentarz, abyśmy mogli wspólnie odkrywać najciekawsze premiery oraz porównania najnowszych modeli.